Hej ludziska, z tej strony, hm, właściwie teraz nie wiem, jak mówić, czy Paweł, czy Mat Szach, ale chyba zostanę przy Mat Szach, tak już będę cały czas mówił. I tak będzie, myślę, najlepiej cały czas mówić. Yy, będę się po prostu tak przedstawiał. To teraz tak, ostatnio byliśmy, dostaliśmy praktycznie misję od gościa, który nazywa się, dobra, nie wiem, jak się nazywa, ten Bal, co tam pilnuje, nadzoruje tego całego ugniatania tego zielska. Yy, mieliśmy iść do zbieraczy, żeby zebrać jakieś tam od nich, znaczy oni zbierają zielsko i my mamy zanieść to zielsko do Korkaloma. Tak nam zlecił Bal. Nic do niego nie mówiłem ostatnio, dlatego że wiem, że jakbym się do niego odezwał, to zaraz by mnie okrzyczał, że wiecie, o co tam, że czemu się do mnie odzywasz i tak dalej, takie są tu zasady, nie? E, Okej, no to teraz właśnie, nie wiem, to jest chyba najkrótsza droga, jaką znam do tego, żeby do nich dojść, do tych, do tych zbieraczy właśnie. I mamy tutaj problem niemały, dlatego że, <laughs> o, widzieliście, zapisuję, a tam sobie czasem takie coś się dzieje właśnie, gdzieś wzięło tego krwiopijca i wywaliło, ale już wrócił, widzę, na swoje miejsce. E, tak, to są, jest tu kilka krwiopijców, oczywiście, trzy sobie latają normalnie, tak jak powinny, a trzy sobie siedzą w wodzie, ale o tamtych drugich za chwilę. No. No i wiecie co, on chyba troszeczkę za wysoko mimo wszystko lata, pójdę troszeczkę niżej. E, tutaj jest... O właśnie, teraz się już odbugował, po prostu spadł na, na właściwy, na właściwy poziom, że tak powiem, dlatego że ci krwiopijcy czasem latają po, na drzewa po prostu wylatują i później nie mogą, nie mogą spaść na, na taki poziom, na których można ich uderzyć mieczem, tylko gdzieś tam sobie latają trochę wyżej, właściwie nawet za wysoko. Teraz sobie tego tutaj zlurujemy, że tak powiem, przyciągniemy go do siebie, niech sobie tu przyleci. Ładnie, ślicznie, pięknie. To jest najlepsza taktyka na nich właśnie, yy, uderzyć i cofnąć się, uderzyć i cofnąć się. O, ten widziałem był troszeczkę za wysoko, ale już spadł. Jak mam być? Oj, ugryzł mnie. Dobrze, że mam te gacie tego kopacza. Czekajcie, znowu się kurczę gdzieś zawiesił. Teraz tym razem na mnie wyleciał za wysoko, po prostu na mój łeb wskoczył i za wysoko. O, to jest bardzo dobry moment do usunięcia go. On teraz po prostu jakby przestał mnie ścigać i skrzydełek już nie ma. Przestał mnie po prostu ścigać i wiecie, i dlatego ja sobie podbiegłem w tym czasie właśnie i, i, i go uderzyłem i bardzo fajnie. A ci tutaj to są w ogóle przeagenci. Z nim jest trochę problem, oni mogą mnie ugryźć bardzo łatwo, bo właśnie dlatego tak macham często, żeby... O, i tak nie ugryzł, kurczę. A ten już się zbugował, więc go odciągnę, albo nie, wiecie co, najpierw zabiję tego. Tamten niech sobie lata i tak mi nic nie zrobi. A i teraz kurczę, niepotrzebnie tak zrobiłem. Mogłem odciągnąć najpierw jednego, dopiero później, wiecie, walczyć z drugim, nie? Bo tamten jeden siedział mimo wszystko w wodzie, był zbugowany. Ale już teraz ich wyciągnąłem, no to chodźcie panowie. We dwóch.
Ups. Dobra, poszło jakoś. Elegancko. Skrzydełka. Oczywiście skrzydełka można później sprzedać, dlatego je zbieram. Jeżeli kupimy książkę, to możemy później jeszcze więcej zbierać z tych, z tych krwiopijców. To znaczy przeczytaj, czytamy książkę i uczymy się właśnie wyciągania żądeł z krwiopijców. W dwójce jest to trochę bardziej rozbudowane, że tak powiem, bo tam trzeba się... Znaczy rozbudowane, bardziej skomplikowane, bo tam trzeba więcej punktów nauki w to wszystko wsadzać niż, niż czerpać. Na przykład tak jak przedtem w tamtym odcinku się nauczyliśmy e, otwierania tego, tych pełzaczy, znaczy zbierania ich żądeł, czy tam żuchw, to teraz jest problem z tym w dwójce.
Czym się zajmujecie?
Zbieramy bagienne ziele, które zostanie przetworzone przez naszych braci tak, by można było je palić. Praca na bagnach jest bardzo niebezpieczna, ale ziele rośnie wyłącznie tutaj. Oczywiście ma to również pewne zalety.
Jakie?
Pozostałe obozy nie mają do niego dostępu. Jesteśmy jedynym osiedlem w całej kolonii, które może zbierać ziele. Możemy je sprzedawać do pozostałych obozów i to za każdą cenę, jakiej zażądamy. <laughs>
Przybywam z polecenia Bala Oruna. Mam wziąć wszystko, co udało się wam zebrać, do Cor Kaloma.
I co, myślisz, że to takie łatwe? Każdy mógłby się tutaj zjawić, mówiąc, przysyła mnie Baal Orun. I co wtedy? Mam wydać całe ziele byle włóczędze?
Jeśli mi nie wierzysz, sam go o to zapytaj.
Mam lepszy pomysł. Jeśli chcesz nas przekonać, że jesteś tym, za kogo się podajesz, wyświadczysz nam drobną przysługę.
Co mam zrobić?
To tylko drobiazg. Praca na bagnach nie należy do najbezpieczniejszych. No i roi się tu od tych przeklętych krwiopijców. Gdyby ich tutaj nie było, nasza praca stałaby się o wiele bardziej znośna. Kapujesz?
Okej, no to y, zebraliśmy już wszystko, co było do zebrania. Tutaj y, już jest praktycznie koniec świata, tam jest taka bariera, ta, która przedtem na samym początku pokazywałem. Tutaj jest jakiś znowu kolejny bug z wodą. Dobra, pozbieramy trochę ziółek. Są te mocniejsze. Yy, teraz tak. W tym krwiopijcy jest tam skrzydełka oczywiście. Tu jest jeszcze kilka innych ziółek do zebrania.
Bardzo ładnie, ślicznie, pięknie. Yy, jeszcze chyba to za tamtym krwiopijcą się przejdę, dlatego że czasem nie wiem, od czego to zależy. Chyba od tego, jak oni blisko latają, bo wątpię, żeby, żeby oni byli jakoś skryptowani, że tak powiem, że akurat muszę tyle zabić i tyle. Dobra, mięsko, o, widzicie, teraz właśnie mam czterdzieści siedem, to teraz nawet nie wiedziałem, bo dobrze, że zobaczyliśmy to. Czasem jest takie coś, że jeżeli nie wskoczycie do tej wody, tylko idziecie sobie właśnie tak jak teraz, to później wychodzicie i po prostu gościu już nie jest w wodzie, a dalej idzie tak, jakby był w wodzie. Jeżeli właśnie w takiej niewidzialnej wodzie się idzie.
Nie widzę już żadnych krwiopijców w pobliżu.
Czasem się tak dzieje.
Żadnego robala w polu widzenia. Odwaliłeś kawał solidnej roboty. Cóż, albo jesteś po naszej stronie, albo jesteś skończonym idiotą. Nikt inny nie podjąłby się takiego zadania. Ale skończony idiota nie próbowałby mnie wykiwać, co nie? Masz to wszystko, co udało nam się zebrać. Zanieś to do Kor Kaloma. Jakby zaczął narzekać, że to za mało, możesz mu powiedzieć, żeby sam ruszył tutaj swój zadek i przekonał się, jak ciężko musimy harować.
No i dobra. Gościu zaliczy nam questa. Mieliśmy zabić tych wszystkich krwiopijców, zabiliśmy oczywiście i teraz lecimy do e, drugiej grupy, która jest na drugim końcu bagna. Ja to pokażę tak może, jeżeli ktoś, wiem, że ludzie czasem się właśnie gubią na tych bagnach, nie wiedzą, gdzie dokładnie mają iść, to jest bardzo łatwe, to bagno jest dosłownie takie malutkie, że, że masakra. Naprawdę bardzo, bardzo małe. Aha, okej, tutaj jest jakoś dziwnie to zrobione, z tej strony na pewno skoczę. Fajnie. Dobra, tu jest strażnik jakiś świątynny, który pilnuje obozu przed błotnymi wężami. Błotne węże to są takie ohydne, wielkie gadziny, które pełzają, takie po prostu gigantyczne węże z, paszczą, z paszczą otwierającą się w trzy strony. Także to są takie też oryginalne te węże, że tak powiem. Kolejny oryginalny stwór. Piranha Bytes.
Obroniłeś naszych zbieraczy. Nie tylko udowodniłeś, że jesteś po naszej stronie. Pokazałeś również, że jesteś godnym sługą śniącego. Myślę, że jesteś godzien nosić szatę nowicjusza.
Dobra, tego nie było w planie, żeby on z nami gadał. O, tu jest jeszcze taki jegomość, zaraz sobie zobaczycie.
Cześć, jestem tu nowy.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
Cóż, najważniejszymi osobami w obozie są guru. Oni głoszą słowo śniącego i przekazują nowicjuszom informacje o wizjach naszego mistrza. On sam jest naturalnie zbyt zapracowany, by rozmawiać ze wszystkimi osobiście. Ale czasami przemawia do zgromadzonych na świątynnym dziedzińcu, objawiając święte prawdy ustanowione przez śniącego.
Hm. Tak, to właśnie jest Neras.
I co wtedy mówi?
Śniący wskazuje nam jedyną słuszną drogę, ale niewierny nigdy tego nie zrozumie.
Zwróćcie uwagę na jego zachowanie teraz, a, a w następnych odcinkach on jest po prostu później postrada zmysły. Teraz póki co jest jeszcze w miarę normalny, można z nim jakoś tam się dogadać, mimo że jest z tymi świrami dalej.
Kim jesteś?
Jestem guru z obozu na bagnie. Moi słudzy mówią na mnie Bal Nedbek.
Słudzy? Nie widzę tu żadnej służby.
O, ależ oni są wszędzie. Spójrz na drzewa, jak one tańczą.
E, rozumiem. Cóż, chyba pójdę już dalej.
Zaczekaj, mógłbyś pomóc mi przekształcić to bagno w ogromną łąkę pełną kwiatów.
Może zaczniesz beze mnie. Wrócę niedługo. Ten człowiek raczej mi nie pomoże.
Tak, to jest też dobre właśnie, że gościu chce całą łąkę. Chce drzewa zamienić w łąkę. Dobra, tu jest druga grupa.
Przysyła mnie Bal Orun. Mam dostarczyć do obozu zebrane przez was ziele.
Świetnie. Nie będę musiał sam tego dźwigać. Nie zapomnij zajrzeć do Wirana po drugiej stronie bagna, jeśli jeszcze cię tam nie było. W przeciwnym razie dostawa będzie zbyt mała i ktoś mógłby pomyśleć, że sprzedałeś część towaru komuś innemu. <laughs>
Komu niby miałbym sprzedać to ziele?
O, podsunąłem ci niezły pomysł, co?
Nie, powiedz mi komu.
Widzę, że coś knujesz. Posłuchaj, jeśli ten towar nie dotrze do Cor Kaloma, obydwaj wpadniemy w nie lada kłopoty.
Gdybyś kogoś znał, moglibyśmy podzielić się po połowie.
Cóż, znam pewnego człowieka w nowym obozie. Pewnie zainteresowałoby go nasze ziele. Ale gdyby guru złapali cię na gorącym uczynku, rzuciliby cię na pożarcie wężom. Ja o niczym nie wiem, jasne?
Staramy się to kupić od niego.
Dobra, kto będzie odbiorcą w nowym obozie?
Myślisz, że podam ci imię, a ty ulotnisz się z całym towarem? Tak łatwo ci nie pójdzie. Chcę pięćdziesiąt bryłek rudy zaliczki. Wtedy pogadamy.
Tą informację oczywiście.
Pięćdziesiąt bryłek to uczciwa cena, proszę bardzo.
Dobra, słuchaj. Facet nazywa się Cyfer. Znajdziesz go pewnie w karczmie na jeziorze. Bądź ostrożny i nie daj się zrobić w konia.
Nie przeszkadzaj sobie w pracy.
A myślisz, że co ja robię? Grzebię sobie w jajach?
Dobra, no to kupiliśmy, tylko kurczę, wiecie co? Szkoda mi trochę tych pięćdziesięciu bryłek, które, yy, które zmarnowałem, więc chyba zaraz się zezłoszczę na niego. Jeszcze sobie tutaj ziółka pozbieram. I chyba odzyskamy, wiecie, te, te pięćdziesiąt bryłek z powrotem, bo dodatkowy exp zawsze wpadnie, więc wiecie. Chyba nawet lepiej. Tylko sobie zapiszę jeszcze. I już.
Rozruba!
O, dostałem.
No i po facecie!
Znakomicie. Wiecie co? Nie podoba mi się w jedynce blokowanie. O, miał nawet trochę więcej bryłek niż mu dałem. Także bardzo dobry deal zrobiłem z nim. Przynajmniej dla mnie. Zjedzmy sobie może coś. No, tutaj może potrawkę z chrząszcza a la snuff. Z ryżem i grzybami.
Jeszcze pożałujesz.
Okej, no to teraz gdzie my lecimy właściwie? Teraz wiecie co, polecę do bramy. Tego, że tam jest yy, koleś, którego mamy questa. Yy, I pasuje go zrobić, no nie? Pamiętacie, jak brałem Lestera tam gdzieś, żeby go... Że pod laboratorium alchemiczne Cor Kaloma, to wtedy właśnie rozmawiałem z... Kogo ja powiedziałem? Dextera? Laresa chodziło mi. Nie, Lestera, Boże.
Myślałem, że... Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Tak, no to teraz widzieliście, co się stało.
Mm. Zostałeś wybrany przez śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć do nas?
Wiecie, po co go tam zabrałem?
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
Teraz jeszcze pójdziemy się pochwalić Cor Kalomowi, że zdobyłem całe zielsko od tych zbieraczy, że je mamy po prostu. I...
To nie mój problem.
I co? I będziemy kończyć odcinek? Albo nie, no może... Może jeszcze trochę ponagrywamy, kurczę, bo to nie ma sensu tak co chwilę kończyć odcinka.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ten może zrobimy taki troszeczkę dłuższy, powiedzmy półgodzinny. Będę się starał właśnie do tej pory cały czas robić półgodzinne odcinki. A teraz jeszcze wezmę sobie misję przy okazji tutaj od tego typa.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów. Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia?
Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos? Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru i kłamstw. Potrzebują tylko odrobiny wsparcia. W nowym obozie raczej wiele nie zwojujesz. Mieszkają tam sami barbarzyńcy.
Dobra, już chyba nawet wiem, kogo tam zgarnę, tego Dustiego, pamiętacie, o którym wspominał Marvin, czy Mervin, czy jak mu tam.
Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Śniący przemówił do naszego mistrza, oznajmiając, że ma dla nas niezwykle ważną wiadomość. Ale nie zebrał jeszcze wszystkich sił, dlatego potrzebuje naszej siły, by nawiązać ostateczny kontakt. Dlatego przygotowujemy się do wielkiego przyzwania. Im więcej ludzi weźmie w nim udział, tym większe będą szanse powodzenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, idź na świątynny dziedziniec. Tylko nie przeszkadzaj naszemu mistrzowi w medytacji.
Okej, to by była sprawa. Znaczy quest z tym typkiem byłby załatwiony. Znaczy pójdziemy do starego obozu, to wezmę tam te wszystkie questy. A teraz wiecie co, za chwilkę chyba będę robił ogólnie cięcie, tylko jeszcze tutaj sobie zapiszę. Bo pogadam teraz z tym całym kowalem i oczywiście znowu chcę sobie troszeczkę kasy nabić, więc nie będę was tym męczył, bo to by było bardzo nudne, jakbyście patrzyli, jak kupuję. Więc yy, utnę po prostu i tyle.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba. Odkąd strażnicy świątyni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą. Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
Chciałbym coś kupić.
To świetnie. Oto broń, którą mam aktualnie na składzie.
Dobra, no to tak jak powiedziałem, teraz sobie cięcie takie chwilowe, to dosłownie więcej gadania w sumie niż tego cięcia, no to cięcie, pyk. No trochę tego narobiłem, jak widać już jest późna godzina, która to dokładnie jest? O, już dwudziesta pierwsza. Więc idziemy w kimono. I tak jak mówiłem przedtem, idziemy do Cor Kaloma za chwilę, żeby, żeby zanieść to całe zielsko. Tu są, z tego pamiętam co, z tego co pamiętam, to tu są wolne łóżka właśnie, więc chyba nikt się nie pogniewa, jak się tu kimnę. I dobra, i teraz dajemy dyla do Cor Kaloma jeszcze sobie. Zobaczę, okej. Okay. Każdego dnia oczywiście Fortuno i Snaf dają nam porcje, akurat trzy. Snaf nam daje, wiecie, żarełko w postaci chrząszczy, te, te takie miseczki, a ten drugi typek daje nam
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czego chcesz?
skuny.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Przynoszę codzienną porcję ziela.
A, daj mi to. A teraz zejdź mi z oczu.
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Proszę bardzo. Trzy sztuki mroku pół...
Chcę coś kupić.
Czego szukasz?
Skunki, skunki. Strzelę z gumki. Bardzo ładnie, sympatycznie. Patrzcie, ile mamy mieczorków. Nic nie oszukane. Wszystko legalnie sprzedane. Ten tu ma trochę rudy, więc zawsze możemy sobie elegancko wyrównać. Oczywiście ja nigdy nie biorę żadnemu kupcowi całej rudy, wiecie, tak do zera, nie czyszczę ich tym, nie czyszczę im kont, dlatego że mi się wydaje, nie jestem pewien co do tego, ale tak mi się wydaje, że jeżeli weźmiemy wszystko, to w następnych rozdziałach im się po prostu ta ruda, wiecie, jakby nie, nie odnawia. A jeżeli tam mimo wszystko trochę zostawicie, chyba ponad dziesięć czy ponad pięćdziesiąt bryłek, to oni mają w następnych rozdziałach znacznie więcej tej, tej rudy. Więc warto to zostawiać mimo wszystko, bo kupcy to jest właśnie dobre, dobre źródło pozyskiwania rudy, że tak powiem. Najlepsze właściwie chyba jak dla mnie. Dobra, teraz sobie tu jeszcze skoczymy, temu gościowi wyjaśnimy, że już zanieśliśmy całe badyle do Cor Kaloma.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Halo, halo.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zaniosłem ziele Cor Kalomowi.
Dobrze się spisałeś. Mam dla ciebie drobną nagrodę za twoje trudy. Proszę, weź
Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
to. To magiczne zaklęcie snu. Możesz go użyć tylko jeden raz, ale jestem pewien, że kiedyś ci się przyda.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jak przebiega pro...
Wytężamy wszystkie siły, żeby nadążyć z produkcją. W końcu musimy zadbać o własne potrzeby i jeszcze wymieniać część towaru z innymi obozami.
Pogadajmy lepiej.
Ale nasi nowicjusze chętnie ponoszą tę ofiarę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra. To by było na tyle, jeżeli o to chodzi.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Teraz wiecie co, dostałem zaklęcie snu od tego typa, więc można je wykorzystać.
To się chyba nigdy nie skończy.
E, oczywiście też pokazuję, jeżeli ktoś by chciał dołączyć do obozu sekty, no to już wie, jak to zrobić, no bo praktycznie wszystkie te questy to są na takiej samej zasadzie jak w starym obozie, że po prostu musimy przekonać do siebie ludzi, właściwie na takiej zasadzie jest właśnie oparty Gothic na takich zasadach. I ten... No i tu już wszystko wiecie, jak to robić. Jeżeli ktoś naprawdę nie zna Gothica, myślę, że większość ludzi, którzy to oglądają, to albo jest wielkimi fanami, dlatego to oglądają, albo nie wiem. Dobra, teraz w każdym razie użyjemy sobie snu na tym typie. I to wywoła reakcję.
Co ty wyprawiasz? Próbuję medytować z moimi uczniami. Kto cię nauczył wykorzystywać magiczne moce śniącego?
Nikt. To było całkiem proste.
Wyglądasz mi na pojętnego ucznia. Będę twoim mistrzem.
Właśnie tak.
Chciałbym zwiększyć potęgę moich zaklęć.
Kluczem do tego jest siła twego ducha.
No i tym sposobem zyskaliśmy kolejnego nauczyciela,
Chciałbym zdobyć księgi traktujące o magii.
Co to było?
który może nas nauczyć yy, powiększania, wiecie, po prostu zasoby many może nam zwiększyć, jeżeli mamy punkty umiejętności. Oraz może służyć za... znaczy służyć za, <laughs> Jezu, jest handlarzem po prostu, nie? No, sprzedaje jakieś różne dziadostwa. Właśnie to jest jedno z miejsc, w których można pozyskać jakieś takie zaklęcia jak uderzenie wiatru, bo w innych obozach chyba to z tym jest raczej biednie. Każdy, każdy obóz ma własne zaklęcia i to jest, to jest też fajne, trzeba też powiedzieć. Ja sobie kupię tutaj jakiś, może właśnie pierścień i, i księgę. Myślę, że to będzie ok. Teraz oczywiście utnę, bo będę wracał do starego obozu, tylko jeszcze założę te pierścienie. I okej. Dobra, hej, jestem z powrotem. E, słuchajcie, natrafiłem na takich dziadów tutaj, widzicie panów ścierwojadów i krwiopijców i innych jeszcze dziadów, nie wiadomo jakich. E, dlatego, że oni, kurczę, się zrespili, nie? To jest droga do starego obozu, idę tą samą, tam gdzie przedtem szedłem z przewodnikiem. Tyle tylko, że oni się po prostu zrespili, dlatego, że jest drugi rozdział i dlatego właśnie... Dlatego właśnie tak się to porobiło wszystko. No to dobrze, więcej expa mi wpadnie, więc cieszę się z tego.
Dobra, wiecie co? W dalszej części drogi myślę, że chyba zrobię cięcie, chyba że na pewno jakieś potwory będą, no to wtedy, wtedy coś, coś tam pokażę. A tak to przewinę. Tu jest gościu, nazywa się Pacho.
Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O.
Nie ma za co.
Tak, to Gothic ma właśnie takie fajny, fajny humorek dla mnie. E, no ciekawe to jest wszystko zrobione. Takie, takie można czasem się naprawdę uśmiechnąć. E, dobra, tutaj teraz idziemy, bo tutaj jest jaskinia. Oczywiście trzy kretoszczury. Z moimi nowymi gadkami już tak można trochę poszaleć. O, ty, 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 nie gryź, nie gryź. Dobra. Mamy mięcho z nich, to najważniejsze. Jest tego, tego drugiego co namierzyć. A jagody, dobra, mogą być jagody. Mięsko i tu jest gościu, który nazywa się Nek. Znaczy nazywa się Martwy Strażnik, ale to jest Nek. Naszyjnik Neka, jak widzicie. I dobra. I to jest nam potrzebne do, do questa, który dał nam zły. On właśnie szuka tego Neka, jak pamiętacie, i, i musimy mu dać ten naszyjnik Neka, żeby mu udowodnić, że znaleźliśmy go. To prawdopodobnie zrobię w następnym odcinku. Dlatego, że... Dlatego, że tak. <laughs> Ten już trochę trwa, więc za chwilę będę kończył. No i jeszcze tylko zaniosę, zaniosę, póki pamiętam, listę do Dextera. A wy wiecie, co macie robić, już nie będę chyba tego po raz pierwszy mówił. Weźcie tam, polajkujcie, subskrybujcie, lubcie, nie wiem, co tam jeszcze można w ogóle z tym robić, udostępnijcie,
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją.
polecajcie, <laughs> nie wiem co jeszcze. Zależy mi na tym bardzo. Także
Znakomicie. Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający. Równy z ciebie chłop. Wspomnę o tobie Diego. Weź to. W nagrodę.
w sumie z mojej strony to już tyle. Trzymajcie się, na razie, hej.
Powiedziałeś, że
I do
możesz mnie czego...
Tak. Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo.
Trzymaj się.